Mutanty, ogry, banda ogrów, to są ogry. Goście przychodzą na moje koncerty. No bo są matoły, no. Byli na przykład w Koszalinie, w Kołobrzegu, tak. Wielkie, yeah, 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 yeah. Gościu zwariował, nie? To jest kurwa normalna sprawa, no. No faktycznie ktoś idzie na koncert, jest baranem, no. Ktoś idzie na koncert, jest baranem, no. Bo tak kurwa nie wolno, stary. Wiem, że kurde, znowu wiesz, nie wyjdę na ulubieńca moich antyfanów. Zostawiłem sobie jeszcze kurwa na deser parę kurwa hat-tricków. Yeah. Dziękuję. Się spociłem gorąco. Nie można się też kurwa czuć, wiesz, królem, wiesz, świata, nie? To jest kurwa hip-hop, to tak nie działa. Czy mi się wydaje. Proszę o przeprosiny na piśmie i kurwa w gazecie, kurwa, wiesz.